Witajcie, drodzy widzowie. Po dłuższej przerwie chciałbym Was zaprosić na kolejny film na tym kanale. Tym razem będzie to początek ciekawej i wciągającej serii o Atenach. Jako że seria dotyczy Grecji, to będę nazywał kolejne odcinki literami alfabetu greckiego. Zatem pierwszy odcinek to odcinek alfa. Teraz czas na czołówkę i lecimy z odcinkiem. Na początku musimy sobie przybliżyć, jak wygląda krajobraz Grecji. Pomimo że Grecja leży nad morzem, jest to krajobraz górski. Ba, siedemdziesiąt procent jej powierzchni to góry. W dolinach i nad brzegiem znajdowały się równiny, gdzie mieszkali ludzie. Gleby są jałowe i kamieniste i idealnie nadają się do uprawy oliwek. Słabo natomiast pod uprawę zbóż. Choć, co warto powiedzieć, zboża stanowiły zawsze podstawę wyżywienia. Takie surowe warunki wykreowały indywidualizm i nastawienie na rywalizację, a nie na współpracę z innymi greckimi osadami. Brak ziem pod uprawę wraz z rosnącą liczbą ludności doprowadził do poszukiwania przez Greków nowych obszarów do zamieszkania i kolonizowania basenu Morza Śródziemnego. Na mapie widzicie, że te kolonie były całkiem daleko od rodzimej Grecji. Co ciekawe, Grecy założyli takie miasta jak Marsylia w dzisiejszej Francji, Neapol, pochodzące od Neapolis, czyli Nowe Miasto. Dzisiaj znajduje się we Włoszech. A właśnie, pewnie słowo polis jest już wam znane, ale dla przypomnienia. W czasach starożytnych Grecja nie była jednym królestwem czy państwem. Składała się natomiast z wielu polis. Czym było takie polis? Była to suwerenna wspólnota obywateli, którzy rządzą się samodzielnie. Taka wspólnota wyznawała podobne wartości, miała jedną religię i jeden język.
Najczęściej takie polis zajmowało obszar jednego miasta oraz okolicznych terenów wiejskich. Do najważniejszych polis należą Ateny, Sparta, Teby i wiele, wiele innych. Pomimo że polis były różne i często miały ze sobą na pieńku, to wszystkie miały poczucie wspólnoty, że są jednym ludem, Hellenami, w przeciwieństwie do innych, czyli barbarzyńców. Hellenów łączył też język, literatura, kultura, wierzenia oraz oczywiście Igrzyska Olimpijskie. Grecja mitologią stoi. Dlatego też, aby jeszcze lepiej wprowadzić Was w temat greckiego świata, przybliżę Wam mit o Tezeuszu. Zacznijmy od samego początku, czyli od Egeusza. Był to legendarny król Aten, który na swoje nieszczęście nie miał następcy. Niemniej jednak pewnego czasu podbił serce Aitry, bardzo atrakcyjnej księżniczki, córki króla Troizeny. Gdy dowiedział się, że Aitra spodziewa się dziecka, ukrył swój miecz i sandały pod głazem. W przypadku narodzin syna kobieta miała pokazać mu to miejsce, gdy dorośnie i będzie wystarczająco silny, aby mógł podnieść głaz. Miał też wtedy poznać swoje pochodzenie i wyruszyć do Aten. Oczywiście urodzi się chłopiec, któremu nadano imię Tezeusz. W dzieciństwie, jak na swój wiek, był nad wyraz silny. Jeszcze jako młodzieniec wyjął miecz, sandały i wyruszył do Aten. Ale w przeciwieństwie do przeciętnego człowieka tamtej epoki, zamiast bezpiecznej drogi morskiej wybrał drogę lądową, gdyż chciał naśladować swojego idola, jakim był Herakles. I teraz zaczyna się już robić naprawdę ciekawie. Spójrzmy na mapę jego wyprawy z Troizeny do Aten. Widzicie, że napotkał tam sporo przygód i oponentów. O większości z nich opowiem. Pierwszym przeciwnikiem Tezeusza, którego spotkał, był Perifetes, rozbójnik, który zabijał ludzi maczugą. Tezeusz wykręcił mu kończynę górną, wyrwał maczugę, żeby przy jej pomocy go zgładzić. Jeśli chodzi o samą maczugę, to Tezeusz, naśladując Heraklesa, zabrał ją ze sobą.
Teraz czeka nas kolejna potyczka naszego bohatera. Jego oponentem jest olbrzym Sinis, zginacz sosn. No ale skąd te sosny? Otóż Sinis przyginał sosny do ziemi, przywiązywał do nich swoje ofiary i puszczając je, rozrywał nieszczęśników na strzępy. Podobnie jak to miało miejsce w przypadku Perifetesa, Tezeusz zgładził Sinisa jego własną bronią. Używając swojej siły, przywiązał go do zgiętej sosny i rozerwał go na strzępy. Potem pojął jego uroczą córkę i miał z nią syna. Nie, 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 to nie koniec przygód. Teraz czas na maciorę kromiońską. Cóż to w ogóle jest? Była to świnia, lub według innych zdeprawowana zbójczyni, którą nazywano tak ze względu na jej styl życia. Oczywiście również zginęła z rąk Tezeusza. Następnym przeciwnikiem był Skiron, który siedząc na klifie prosił podróżnych o umycie mu stóp, po czym kopnięciem zrzucał ich do morza, gdzie podobno czyhał już na nich olbrzymi żółw morski. Tezeusz rozprawił się ze Skironem w swoim stylu, czyli wykopując jego samego z klifu. Jednym z najbardziej niebezpiecznych oponentów podczas drogi do Aten był Prokrust. Kładł on przechodniów na swoim łożu. Gdy ktoś był za wysoki, docinał mu kończyny, a gdy ktoś za krótki, to je rozciągał. I jego Tezeusz pokonał. Tutaj mała dygresja. Zachowanie Prokrusta można metaforycznie rozumieć jako przymusowe dopasowywanie jednostki do określonych wzorców. Na przykład nasz wybitny pisarz Stanisław Lem wykorzystał to znaczenie, aby stworzyć termin prokrustyka w powieści Eden. I to były już wszystkie najważniejsze przygody Tezeusza podczas podróży do Aten. W samych Atenach Tezeusz nie został początkowo rozpoznany, a był, jak pamiętamy, synem samego króla Egeusza. Na szczęście w starożytnej Grecji, słynącej z gościnności, król zaprosił go na ucztę do swojego pałacu. Jego żona, czarodziejka Medea, rozpoznała Tezeusza i obawiając się o swoją pozycję, doradziła Egeuszowi, aby go otruć. Zatem zrobiło się niebezpiecznie.
Na szczęście Tezeusz na początku posiłku przy pomocy wspomnianego miecza odkroił sobie kawałek i w tym właśnie momencie król Egeusz, widząc ten miecz, rozpoznał syna. Oczywiście nie wszyscy w Atenach przyjęli go z otwartymi ramionami, gdyż stał się nowym dziedzicem. Zbuntowali się Palantydzi, których Tezeusz pokonał i wybił do ostatniego. Natomiast żona Egeusza, Medea, ostatecznie opuściła miasto. Teraz opowiem chyba najważniejszą część przygód Tezeusza, a mianowicie jego wyprawę na Kretę. Otóż po przegranej przez Ateny wojnie z Minosem, królem Krety, Ateny zobowiązały się co dziewięć lat wysyłać na Kretę losowo siedmiu chłopców i siedmioro dziewcząt, które wprowadzano do labiryntu zamieszkiwanego przez Minotaura, pół człowieka, pół byka. Trzeba powiedzieć, że wytykano Tezeuszowi, że nie jest brany pod uwagę podczas losowania i dlatego, jak przystało na człowieka, którego idolem jest sam Herakles, sam zgłosił się na ochotnika. Nie pojechał jednak sam. Przebrał on dwóch wyszkolonych chłopców za dziewczęta, aby zwiększyć swoje szanse na powodzenie misji zgładzenia Minotaura. Gdy dotarli do Krety, Ariadna, córka królewska, zakochała się w Tezeuszu. Dała mu kłębek nici, zwany później nicią Ariadny, i nauczyła go, jak poruszać się po labiryncie. Dzięki tej nici, po odcięciu przez Tezeusza łba Minotaura, zdołał on szczęśliwie opuścić labirynt. Po pomyślnym rozstrzygnięciu w labiryncie, Tezeusz wraz z Ariadną i jej siostrą wypłynęli z powrotem do Aten. W drodze powrotnej Tezeusz, ku rozpaczy Ariadny, zostawił je na wyspie Naxos i po pewnym czasie, według legendy, Ariadna poślubiła boga wina Dionizosa. Trzeba wiedzieć, że statki wracające z Krety na znak żałoby miały zawsze czarne żagle. Ale Tezeusz obiecał, że jeśli uda mu się zabić Minotaura i powrócić żywym, to wyciągnie na maszt biały żagiel. Niestety zapomniał.
W momencie, gdy Egeusz zobaczył łódź z czarnymi żaglami, załamał się i rzucił się ze skał do morza. Na jego cześć morze to nazwano Morzem Egejskim. Tutaj zakończymy opowieść. Jeśli ktoś jest ciekaw, to może na własną rękę odszukać dalsze losy Tezeusza. Natomiast my w kolejnym odcinku z serii o Atenach odwiedzimy Spartę, weźmiemy udział w Igrzyskach Olimpijskich, a może nawet pójdziemy na bój z Wielką Persją. Dlatego gorąco Was zapraszam do lajkowania, komentarzy, subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.